Siemaneczko widzowie, o ile mnie widać, nie wiem, ale jeśli nawet to tak. Dobra, otworzyłem nowy kanał z moim kuzynem, dlatego ma w sobie nazwę The Cousin. Oto i mój kuzyn.
Dzień dobry, mam na imię Michał, a pełna nazwa kanału to MIK, z tego, że ja to Michał, a to jest Kacper.
Tak.
MIK, The Cousin, bo jesteśmy kuzynami, TV, bo to taka nasza telewizja, nasz taki kanał.
Dobra, a więc dzisiaj przedstawimy wam odcinek o kamieniach. Uwaga, uwaga.
Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony kamieniom, minerałom o nazwie kwarc.
Ich skrót to...
To ich wzór chemiczny to kwarc SiO2. No to zacznijmy od najpopularniejszego kwarcu.
A, i jeszcze jedno. Ten kanał nie jest tylko o kamieniach. Są tam różne inne rzeczy, na przykład będzie...
Tramwaje.
No może tam trochę będzie o tramwajach, trochę o rybach, taki naukowy kanał.
Ryby. Patyczaki.
A więc ja już stąd idę, zostawiam wam z Michałem i zaczynamy.
Eksperymenty. To tak jak mówiłem, najpopularniejszym kwarcem jest kryształ górski. Mam tutaj bardzo ładny, wyszlifowany okaz. Pokażę teraz dwa mniejsze kryształy górskie, które znalazłem samemu. Teraz pokażę kryształ górski oszlifowany.
Jeszcze raz pokażę. Dobra. Spalone, spalone.
Dobra, tu mamy... Dlaczego?
Bo powiedziałem coś.